Ostra muza.
Halo?
Dzień dobry, został pan wylosowany, do, wylosowany w konkursie do wygrania wycieczka dookoła swojego parku. Czy pan jest zainteresowany?
Nie, dziękuję, jestem niepełnoletni.
No to co, ale jesteś kibicem Barcelony. Jebać Barcelonę. Re- Real jest lepszy.
Tak.
To co, że przegrali?
Mhm. Nie, realnie jest lepszy. Do widzenia.
Do widzenia pani, panu, nie wiem. Kiedy przyjdzie już mutacja? Ale chuj. Chuj ci w dupę, mendo. Ruda.
Halo?
Dzień dobry, dodzwoniłem się do pana Roberta.
Dzień dobry, tak.
E, czy e, e, ogłoszenie na tablicy P L nadal aktualne? Na koszuleczkę?
Yy, momencik jeszcze raz na tablicy odnośnie czego? Bo tam kilka rzeczy mam.
E, koszulki Legii Warszawy.
Aha, ta w tej Legii, rozmiar M. Tak, to jest aktualne.
I takie mam pytanie, proszę pana, bo ja mam e, trzynaście lat i chciałem się zapisać na treningi do Lecha Poznań i czy ona so, i ona jest, czy ona jest do treningów, czy można w niej trenować, czy, czy ona jest bardziej taka, nie wiem, meczowa?
Wie, wie pan co, no... To jest kwestia gustu moim zdaniem w tym momencie. No jeżeli, jeżeli ktoś się nie boi, że tak powiem, nie boi, tak, czy, czy nie jest mu żal, no bo no, wie pan, no tak jak pan widział na zdjęciach, biała, ładna, nowa koszulka. Jak pan zacznie w tym grać na treningach, no to raz, dwa to będzie wyglądało jak to, jak po treningach, nie? <laughs> Domyślam się.
A,
<laughs> No i, i w zasadzie tyle w temacie. No jeżeli komuś nie żal, to, to może i w tym ćwiczyć, i, i w tym grać w oficjalnych meczach. To, to, to już jest kwestia gustu, tak na dobrą sprawę.
a, a takie pytanie, bo cena wynosi sto złotych, a, a jest marzec i ja nie mam tych pieniędzy i czy, bo niedługo jest Dzień Dziecka i czy mógłbym jakąś zniżkę dostać?
Mhm. Oj, powiem szczerze, nie bardzo. Nie bardzo, bo no, to jest, to jest oryginalna koszulka Adidasa. W sklepach, no podejrzewam, że dużo więcej tak naprawdę to kosztuje.
A proszę pana, pan gdzie, w,
To już jest taka cena minimalna z mojej strony.
a w jakim mieście pan mieszka?
E, w Katowicach.
Aha, to, to dlaczego pan sprzedaje Warszawy, a nie katowickich koszulkę?
Jaką Warszawy? Nie, ona jest wystawiona na całą Polskę, no bo przecież wysyłkę można zrobić.
Aha, no dobrze, proszę pana, to ja jeszcze się zastanowię, jeszcze te hajsu zbieram, bo, bo tą marihuaną trochę jeszcze handluję, no to do widzenia panu, Serdecz, serdeczny J P.
No. Dobra. Dobra. Dobra, nie ma sprawy. Do widzenia, do widzenia.
Kłaniam się nisko, aż po same kule. Do widzenia panu, spierdalaj.
Halo?
Halo, dzień dobry, Marlena z tej strony.
A proszę pani, to już, już nieaktualne, bo zadzwoniłem do innego pana, chciałem kupić y, y, koszulkę, ale może tutaj będzie taniej.
Bo,
Y, ile by u pani wynosiła cena?
znaczy ja tą koszulkę chcę sprzedać za dziewięćdziesiąt złotych.
Aha, a tam facet chciał za stówkę, to akurat dobrze się składa, proszę pani. I jeszcze ta ładniejsza mi się wydaje. E, proszę pani.
E, Moja ładniejsza.
Tak, tak, pani ładniejsza, pewnie, pewnie pani ogólnie wizualnie jest ładniejsza.
No to się cieszę.
E, a i ogólnie, gdzie pani mieszka? Bo
E, Proszę pana, na Puławskiej dwieście pięćdziesiąt pięć. To jest takie skrzyżowanie Wałbrzyska-Puławska, tam gdzie jest McDonald's.
tylko, pro, tylko proszę pani, bo ja nie mieszkam w Warszawie, ja mieszkam w Poznaniu. E, I czy, i, i właśnie chciałem się zapytać, bo chciałem na treningi mieć koszulkę.
O! Mhm. Rozumiem.
I, i takie pytanie, mm, czy na przykład dałoby radę, że, żeby ona się nie podarła, czy ona jest oryginalna ze sklepu, czy...
Absolutnie, absolutnie oryginalna, bo to była na prezent dla mężczyzny. Okazała się kompletnie za mała i jakby sklep, mówię, próbowaliśmy oddać tą koszulkę, niestety sklep jest tak, kurczę, konserwatywny i powiedział, że nie przyjmuje zwrotów ani nic. Także jest no jakościowo super, jest super nowa, nie noszona, tylko przymierzona, także naprawdę nic, nic do zarzucenia tej koszulce.
Aha. Tylko, tylko proszę pani, e, bo no, w- jeśli była przymierzona, to czy była prana, bo nie wiadomo co, co kto ma, może mieć H I V, może AIDS mieć, nie wiadomo, proszę pani.
Jeżeli...
Ja, ja, ja się...
Nie, to nie była prana. Ja nie, nie będę prała, bo nie chcę też zniszczyć, to też odpowiednio pewnie trzeba prać, tak?
Aha. A, a nie, nie miała ta osoba H I V-a czy czegoś podobnego?
No nie wydaje mi się.
Albo nie była używana jako, nie wiem, e, gumka.
No chyba raczej nie.
No dobrze. No to ja się zastanowię, dziewięćdziesiąt złotych, tak?
Tak, dziewięćdziesiąt złotych.
Oryginalna ze sklepu, no dobrze.
Tak.
To ja jeszcze...
Plus koszty przesyłki, bo jeżeli pan jest z Poznania, także trzeba by panu jakoś to przesłać. I tam myślę, że pocztą polską kosztuje to, nie wiem, myślę około piętnastu złotych może kosztować taka przesyłka.
Aha.
Polecony priorytet.
Aha, aha. No dobrze, to ja będę musiał, proszę pani, jeszcze pieniądze zebrać, bo ja nie jestem osobą pełnoletnią.
Mhm.
I no dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia.
Dobrze, dziękuję.
Pozdrawiam.
Dziękuję, do widzenia.
Kłaniam się nisko aż po same kule. No. Halo?
Ej, o której mamy tę rezerwację?
No, no, mówię ci na siedemnastą, co ty kurwa nie rozumiesz? Nie wiem, czy mam ci wypierdolić w ten głupi łeb, żebyś się zrozumiał, no śmieciu chudy.
<laughs> Bez kitu na siedemnastą, tak późno.
No bo kurwa ten głupi Riban za, za, zarezerwował, nie wiem, czajnikiem go chyba, kurwa.
<laughs> A jedziemy coś wcześniej?
No możemy, nie wiem, możemy nawet teraz wsiąść na hulajnogi i pojechać, nie wiem, chcesz?
<laughs> Ja pierdolę.
Z czego ty się tak cieszysz?
<laughs> Nie, tak piętnasta trzydzieści, szesnasta by można było już pojechać.
No spoczko, to jak coś to, to przyjdę po ciebie o czternastej coś, nie? I tam się zgarnie.
Nie no, to ty później.
No dobrze.
No siema. Pączek może... A, Sobczak jedzie, Patora jeszcze.
Ten kurwa wielki łeb, Boże.
<laughs> Pelał.
W ogóle wczoraj jaką bramę na Wiśle zapierdoliłem.
Tak.
No, już, już pierwszy skład jest, nie? E, Tam trener, trener powiedział, że kurwa będę najlepszy, no.
<laughs>
No nie oszukujmy się.
Uważaj, bo ci uwierzę.
No, no dobra.
A był ten trening, czy go nie było?
No był, no, wykazałem się. Już mam, ju- już, już mam.
Co ci powiedział? Że ręczniki będziesz podawał?
Ale słuchaj, bo ty powiedziałeś, że tam się zapisałeś, nie? I dostałeś koszulkę, nie?
Strój cały.
No i z Afriko?
No, badania zrobiłem wszystko.
Ale słuchaj, zrobiłeś tak. Zapisałeś się, zrobiłeś badanie, dostałeś koszulkę i się wypisałeś i chuj, i wyjebane, nie?
Cały strój, a nie tylko koszulkę.
No dobra, ale dla mnie strój to koszulka.
No.
No to, no to...
I wyjebane i nie chodzę.
No, wczoraj się śmieliśmy z pisiakiem z ciebie. Jaki...
<laughs> A teraz tak. Idę znów się zapiszę, wezmę nowy strój i znów przestanę chodzić.
<laughs> Dobra.
Bo teraz są jakieś nowe te stroje, nie?
No chyba, nie wiem.
No. Muszę się dowiedzieć, <laughs> kiedy treningi są.
No.
Pokażę im, jak to się robi.
No.
Pochodzę z dwa trzy tygodnie.
No.
Odejdę stamtąd i będę miał strój.
No.
Siema.
Yo. Ech, Dodek.